Cześć! Kiedyś w jednym z komentarzy zostałem poproszony, aby przeanalizować jeden z materiałów pana Pawła Szydłowskiego. Tak też robię. Pan Szydłowski wygłasza teorię na temat przedchrześcijańskiej Polski. Z niektórymi teoriami można się zgodzić, ale pan prowadzi jakieś własne badania i publikuje swoje wnioski. Z niektórymi ja się osobiście zgodzę, z niektórymi nie. I chciałbym omówić jeden z materiałów.
Najstarsze mapy Europy Herodota z V wieku przed Chrystusem pokazują, że na terenach Polski i Ukrainy żył lud nazywany Scytami.
Scytowie to koczownicze ludy irańskie. Na przełomie VII i VI wieku przed naszą erą Scytowie najechali ludy kultury łużyckiej żyjące między Odrą i Wisłą. Według odkryć archeologicznych współczesna Polska jest najdalej na zachód położonym punktem osadniczym ludu ze scytyjskiego kręgu kulturowego w Europie. No oczywiście tak jest.
Późniejsze mapy rzymskie z czasów bliskich przełomu naszej ery pokazują, że Scytów wyparli Sarmaci.
Tak, Sarmaci to też lud irański. W okresie wędrówki na zachód wyparli Scytów, docierając w końcu w I wieku przed naszą erą do Dunaju, gdzie weszli w kontakt z Imperium Rzymskim. Przepraszam, że się tak wtrącam, ale czasami aż chcę się uzupełnić jakąś tam informację, ale tak, na razie to ma sens wszystko. Nawet o tym opowiadałem niedawno.
Upadek Cesarstwa Rzymskiego spowodowały plemiona, które dokonały najazdów na Rzym z polskiej ziemi, czyli Goci, Wandalowie, Burgundowie itd. Również Hunowie, którzy razem z Gotami i Wandalami uderzyli na Rzym, wyszli z polskiej ziemi. Odbili oni Rzymianom Panonię i utworzyli Imperium Huńskie obejmujące terytorium dzisiejszej Polski. W VI wieku naszej ery, kiedy plemiona, które wyszły na podbój Imperium Rzymskiego z naszej ziemi, zniszczyły Rzym, na terenach od Renu na wschód powstało imperium, które jedni nazywają Empire of Lechites, a inni Lechina Empire, co w obu wypadkach znaczy Imperium Lechitów.
Czyli tak, do momentu upadku rzymskiego moja teoria i teoria pana Szydłowskiego jak najbardziej się pokrywa. Jednakże pan Szydłowski twierdzi, że po upadku Rzymu na ziemiach polskich powstało Imperium Lechitów. Ja zaś twierdzę, że zamieszkali je liczni, lecz słabo rozwinięci Słowianie.
Pan Szydłowski mówi tutaj o różnego rodzaju mapach potwierdzających jego teorię. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że dawniej ludzie niekoniecznie musieli odwzorować świat wedle stanu faktycznego, ale ja widzę w tym inny problem. Nigdzie nie mogę znaleźć tych map. Serio, mam problem z ich znalezieniem, jakby ich nie było.
Polska z oryginalnej średniowiecznej mapy znajdującej się w zbiorach Biblioteki Narodowej to imperium pomiędzy Łabą a Donem i Bałtykiem a Morzem Czarnym.
Ta mapa akurat jest znana i mapa ta została stworzona w języku francuskim prawdopodobnie między 1552 a 1568 rokiem, więc w Polsce panował wtedy już Zygmunt II August.
Dziwne jest, że Polacy nic o takim polskim imperium nie wiedzą.
No jak nie wiemy? Mapa średniowiecza powstała teoretycznie przed 1568 rokiem, a już w 1569 powstała Rzeczpospolita Obojga Narodów. Poza tym korona Królestwa Polskiego. Zauważcie, że mapa powstała w okolicach właśnie najbardziej rozległego polskiego terytorium. Prawdopodobnie właśnie to przedstawia ta mapa, no bo co innego. Co to ma być zbieg okoliczności, że akurat w momencie, kiedy Polska miała bardzo rozległe terytorium, ktoś narysował mapę rozległego terytorium Polski przypominającą stan faktyczny Polski z danego czasu, tylko przedstawiającą tysiące lat temu? No bez sensu, przecież wiadomo, że malował to, co widział, a Polska wtedy miała bardzo podobny kształt.
Największych szkód polskiej historii dokonali Rosjanie. Rosyjskie wojska po II wojnie światowej zajęły wszystkie kraje słowiańskie, w tym Polskę. Rosjanie postanowili zrusyfikować Słowian, chcąc nas wchłonąć.
Następnie pan opowiada o rusyfikacji za czasów Związku Radzieckiego. No i to jest prawda.
Pod patronatem rosyjskich naukowców, popartych całą potęgą Związku Radzieckiego, wymyślono bzdurę, którą zarażono naszych naukowców. Że Słowianie, którzy zajmują 2/3 Europy, pojawili się nagle w V-VI wieku w Europie, choć nie wiadomo skąd i pewno ich UFO zrzuciło.
Ale słyszeliście, co powiedział?
Że Słowianie, którzy zajmują 2/3 Europy, pojawili się nagle w V-VI wieku w Europie, choć nie wiadomo skąd i pewno ich UFO zrzuciło. W VI wieku naszej ery, kiedy plemiona, które wyszły na podbój Imperium Rzymskiego z naszej ziemi, zniszczyły Rzym, na terenach od Renu na wschód powstało imperium, które jedni nazywają Empire of Lechites, choć nie wiadomo skąd i pewno ich UFO zrzuciło.
Nie nie wiadomo skąd, tylko są teorie, które się do tego odnoszą. I to nie są teorie radzieckie, ale teoria Johanna Christophera Jordana. To on zapoczątkował badanie Słowian i nie był to czas okupacji sowieckiej, ale rok 1745. Działał on w Austrii i zaczął badania nad pochodzeniem Słowian. I ustalono dwie koncepcje. Koncepcję autochtoniczną, która głosi, że przed etapem swoich wędrówek Słowianie zamieszkiwali teren środkowej Europy, w szczególności obszar dzisiejszej Polski pomiędzy Odrą i Bugiem, oraz koncepcję allochtoniczną, która głosi, że przed etapem swoich wędrówek Słowianie zamieszkiwali obszar położony poza środkową Europą. Zwykle wskazuje się na Europę Wschodnią jako na miejsce położenia ich pierwotnych siedzib. Dyskusja na temat koncepcji autochtonicznej i allochtonicznej była w ciągu ostatnich 250 lat utrudniona wskutek często uwikłania w politykę i ideologię. Dla przykładu kwestia autochtoniczności Słowian na terenie Polski miała istotne znaczenie dla Polaków w dobie zaborów, w okresie rodzenia się narodowego socjalizmu w Niemczech i w czasach hitlerowskich. Archeolodzy niemieccy często podkreślali dowody potwierdzające allochtoniczną koncepcję, zaś po II wojnie światowej Polacy bardziej mówili o tym, że te dowody archeologiczne nie były aż tak wiarygodne i bardziej podkreślali to, że Słowianie pochodzą z terenów Polski. Odnosiło się to głównie do ziem odzyskanych, tak? Niemcy wmawiali Polakom, że ci przyszli gdzieś tam ze wschodu, więc powinni się tam wynieść. Z kolei Polacy twierdzili, że pochodzą właśnie z Polski i z Ukrainy, co się tyczy ziem odzyskanych. No wiadomo, ludzie zamiast zajmować się nauką, zajmowali się polityką. Oczywiste. Obecnie w nauce dominuje pogląd, że obszaru wyjściowego migracji wszystkich Słowian należy szukać w dorzeczu środkowego i górnego Dniepru oraz Desny, na obszarze, w którym w pierwszych wiekach naszej ery archeolodzy wyróżniają archeologiczną kulturę kijowską. I to są przodkowie Słowian, przedstawiciele kultury kijowskiej. Wszystkie kultury, które są jakoś powiązane ze Słowianami, pochodzą ze wschodu, z terenów mniej więcej Iranu i o dziwo genetyka też to potwierdza. No, na pewno przypadek, tak?
Dzisiejsza archeologia genetyczna, która zastępuje powoli ruską polityczną, udowodniła ponad wszelką wątpliwość, że Słowianie zamieszkują tereny dzisiejszej Polski i Ukrainy już od ponad 10 tysięcy lat.
10 tysięcy lat, czyli od ósmego tysiąclecia przed naszą erą mniej więcej, ale wiadomo, co tu się działo w tamtym okresie. W tym czasie występowały także na ziemiach polskich kultura perstuńska i kultura świderska. Był to paleolit górny, tacy bardzo prymitywni ludzie jeszcze. No dobra, załóżmy już, że wtedy Słowianie byli w Polsce, więc co z tą kulturą świderską, co z kulturą komornicką, janisławicką, co z kulturą ceramiki wstęgowej rytej? Przecież to wszystko było po ósmym tysiącleciu przed naszą erą. Co, nie było ich? Byli Słowianami? Jeśli tak, to w trakcie wędrówki ludów ich potomkowie poszli na zachód, więc według tej teorii Słowianie też mieszkają gdzieś we Włoszech albo w Hiszpanii. No bez sensu.
I tak zwany gen słowiański to gen Ariów, ludu indo-irańskiego.
O, no i mamy odpowiedź, skąd przywędrowali Słowianie. Z Iranu.
Jeszcze w czasie okupacji niemieckiej, a przed okupacją rosyjską w miastach był podział. Żydów zamykano w gettach, a polską stronę słowiańską nazywano na aryjskiej stronie muru lub miasta. Bo dopóki ruski nauczyciel nie zawładnął polską nauką, wiedza o Polakach Ariach była powszechna.
O, czyli Niemcy nas nie mordowali, bo byliśmy z nimi spokrewnieni, byliśmy rasą panów. Mhm. Zresztą nie wiem, czy nauczanie Hitlera na temat aryjskiej rasy można uznać za wiarygodne. W rasistowskiej ideologii nazistów istniała wiara w to, że ludy Europy Południowo-Wschodniej nie są Europejczykami, a ludami wymieszanymi z muzułmańskimi Maurami pochodzącymi z Afryki Północnej. Według tej samej ideologii ludy z krajów Europy Północnej miały zachować rasową czystość.
Starożytna Greka to język heleński, którego używali wszyscy Słowianie i ludy wszystkich krajów Morza Śródziemnomorskiego.
Ej, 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 że Grecy to Słowianie. <laughs> Opowiadałem historię Grecji na tym kanale. Tam faktycznie w pewnym momencie pojawiają się ludy heleńskie, które przynoszą ten język i przychodzą z Bliskiego Wschodu prawdopodobnie, bo na 100% nie da się tego stwierdzić, ale to jedyne logiczne wyjaśnienie. I tak zarówno Słowianie, jak i Grecy pochodzą z Bliskiego Wschodu, ale zaskoczę was. Bliski Wschód jest kolebką cywilizacji, a Afryka jest kolebką ludzkości. Wszyscy się wywodzimy z tamtych terenów.
Aleksander Macedoński podbił cały świat antyczny. Głupcy twierdzą, że Macedończycy to nie są Słowianie i że Aleksander Macedoński nie był Słowianinem.
Aleksander Macedoński, wódz Polak, w roli tytułowej Piotr Adamczyk. Sorry, że tego nie komentuję, ale argument, że mamy jakiś tam język wywodzący się z tej samej grupy, to żaden argument, bo faktycznie wywodzimy się z podobnych terenów i to, że ja i jakiś na przykład Brytyjczyk mamy wspólnego przodka 10 tysięcy lat temu, to nie oznacza, że on jest Słowianinem albo że ja jestem Anglosasem.
Niestety heleńskie imiona nie pozostawiają wątpliwości, że Helenowie to Słowianie. Na przykład imię siostry Aleksandra, która poślubiła macedońskiego króla Egiptu, który był generałem Aleksandra, Ptolemeusza, to Ojcu Sława lub Ojcisława, co na język Helenów tłumaczy się jako Kleopatra.
Kleopatra to imię żeńskie pochodzenia greckiego, oznaczające tyle co ojcowska chwała. Złożone jest ono z członów Kleospatros, co oznacza ojcowska chwała. Nie ma takiego imienia jak Ojcisława. Ogólnie greckie imiona coś znaczyły. Na przykład Damian wywodzi się od Damaon, czyli pogromca, normalna rzecz. No dobra, tak było z tymi członami. Wróćmy do Ojcisławy. Znajdźcie mi imię z członem ojciec na początku. Ojcisław? Nie ma takiego imienia, to wymysł. Nikt nigdy tak nie miał na imię. Zresztą zobaczcie.
Kronika czeska z XI wieku o pochodzeniu Słowian.
Kronika Czechów powstała mniej więcej w tym samym czasie co kronika Gala Anonima. I tak jak Gal Anonim lubił coś tam przekręcić, tak też zrobili Czesi. Nie jest to jednak utwór obiektywny. Autor bywa niechętnie usposobiony zarówno do Polaków, jak i do Niemców. Kronika została spisana po łacinie, w manierze typowej dla swojej epoki, prozą rytmiczną, niekiedy rymowaną. Dla opisu dziejów najdawniejszych wykorzystuje Kosmos tradycję ustną, podania czy legendy. To już jest wielkie ale. Dodatkowo pierwotny rękopis tej kroniki nie dochował się do naszych czasów, więc wszelkie wydania opierają się na różnych rękopisach źródłowych.
Tu jest mapa z XIII wieku z kroniki wielkopolskiej biskupa Boguchwała omawianych przez Czechów w ich kronice terenach.
W Kronice Wielkopolskiej wyjaśniono pochodzenie Polaków za pomocą legendy o Lechu, Czechu i Rusie. Po opowieściach o dziejach panowania legendarnych królów państwa Lechitów, kronikarz przedstawił rządy kolejnych władców piastowskich oraz omówił przyczyny, które doprowadziły do rozbicia dzielnicowego. Ot cała filozofia. Poza tym nie są to źródła rzetelne z prostego powodu. Powiedzmy, że archeologia wtedy była dość prymitywna, a kronikarze opierali się na przekazach ustnych. Dobra, na dziś koniec. Wybaczcie, ale przegrzałem się. Jeśli wam się podobało, to dajcie znać w komentarzu. To przerobię pozostałą część filmu, a zrobił to chętnie w wolnej chwili. Tak jak wspomniałem, cenię wszelkie badania naukowe. Pan Szydłowski jak najbardziej takie badania przeprowadza, jest wnikliwy, co się ceni. Jednak do mnie te argumenty nie przemówiły, ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Także pozdrawiam pana Szydłowskiego i życzę powodzenia w dalszych badaniach. I w sumie dajcie znać, kogo argumenty bardziej do was trafiają. Cześć!